Dzień dobry, nazywam się Milena Lachowicz, jestem psychologiem klinicznym, sportowym i seksuologiem. W swojej pracy wskazuję pozytywne aspekty życia wszystkim moim pacjentom. Dzisiaj opowiem Wam o sztuce skutecznego porozumiewania się w rodzinie. Nie zawsze jest nam łatwo komunikować się z wszystkimi członkami rodziny. Nie zawsze ta komunikacja idzie we właściwym kierunku. Musimy wiedzieć, że utrzymywanie zdrowych relacji to najważniejsza umiejętność we współczesnym świecie. Jeśli potrafimy ze sobą rozmawiać, potrafimy rozwiązywać tym samym różnego rodzaju problemy, pokonywać wspólnie trudności. Często brakuje nam czasu. Pędzimy, gonitwa, zapominamy o podstawowych rzeczach. Gdzieś ta komunikacja schodzi na dalszy plan. Przez to tracą niewątpliwie relacje rodzinne. Wspólne mieszkanie, codzienne sprawy, rutyna, więzi emocjonalne to mocno wpływa na jakość naszej komunikacji. Komunikacja w rodzinie zatem powinna być czysta i życzliwa. Na dobrą komunikację interpersonalną w rodzinie wpływa przede wszystkim dojrzałość dorosłych, rodziców, partnerów. To również wpływa umiejętność otwartego wyrażania siebie oraz umiejętność słuchania. W poprzednim odcinku mówiłam Wam, jak bezcenne jest dzisiaj umiejętne słuchanie drugiego człowieka. No dobrze, a co jeśli wkradnie się, jeśli już pojawi się jakaś katastrofa w komunikacji? Katastrofalne, toksyczne porozumiewanie się, co to takiego? Powiemy sobie za chwilę. Do katastrofalnego porozumiewania się możemy zaliczyć niesłuchanie, czyli wyłączanie się, pomijania tego, co mówi do mnie drugi członek rodziny. To, co inni mają do powiedzenia, staje, przestaje być dla mnie istotne. Zamiast tego myślę o tym, co samemu chciałabym powiedzieć lub jakie chcę użyć argumenty, kiedy to ja dojdę do zdania. Przy katastrofalnym porozumiewaniu się również dochodzi do obwiniania drugiej osoby, z którą rozmawiamy. Często są to błahe argumenty albo też takie, które potrafią zranić. To ucinanie rozmowy, ale też podważanie wszystkich słów, które padają ze strony naszego rozmówcy, naszego partnera, a może i dziecka.
To przywoływanie zdarzeń, które obecnie nie mają już znaczenia, które były kiedyś i które nie powinny mieć konsekwencji na rozmowę na tu i teraz. To zaczynanie ważnych tematów wtedy, gdy jedna ze stron jest rozgniewana. O emocjach już też mówiliśmy. Warto jest te emocje wystudzić i poczekać, aż obydwoje rozmówcy będą mieli neutralny nastrój. Jak zatem, właśnie, dobre pytanie, jak utrzymać dobre relacje międzyludzkie i zapobiegać konfliktom? Otóż nastawmy się na aktywne słuchanie, nastawmy się również na konkretny cel naszej komunikacji. Tutaj decyduje jakość, a nie ilość wypowiadanych naszych słów. W tej rozmowie musimy być wiarygodni, bo nasz rozmówca bardzo szybko zauważy wszelkiego rodzaju fałsz czy niespójność. Tu powinna być również konstruktywna informacja zwrotna. Pamiętajmy o tym, że nie tylko słowa, ale również nasza gestykulacja, nasza mimika twarzy, ale również ton głosu, w jakim będziemy wyrażać się wobec naszego rozmówcy. Nie zapominajmy o bardzo ważnej sprawie. Kontakt wzrokowy. Jeśli nawiązujesz, utrzymujesz ten kontakt wzrokowy, to dla twojego rozmówcy jest to informacja, że jest ważny. Jeśli rozmawiasz z dzieckiem, pamiętaj o tym, że nie tylko dobór właściwych, adekwatnych do poziomu rozumienia słów dziecka, ale również dostosuj poziom swojego wzroku, aby dziecko widziało, że na nie patrzysz, że wyrażasz tym samym, jak ważne jest dla ciebie. Zawsze dawaj informację zwrotną, no i pamiętaj o tym, żeby kontrolować swoje emocje. Sama komunikacja werbalna odpowiada za przekaz jedynie w około pięciu do ośmiu procent. Pozostałe przeszło dziewięćdziesiąt procent informacji odczytywane jest z naszego tonu wypowiedzi i mowy ciała. Umiejętność gestykulacji i sposób mówienia jest tak samo ważne jak wypowiadane słowa. Dlatego też pamiętajmy o tym, żeby nasza komunikacja była sprawna, bo w kolejnym odcinku dowiecie się, że właśnie dzięki takiej dobrej i sprawnej komunikacji będziecie mogli osiągnąć sukces w pracy. Serdecznie zapraszam.